Hej, cześć, witajcie z tej strony Rubinek, a w dzisiejszym odcinku chciałbym sobie omówić jedną z najśmieszniejszych oraz jedną z moich ulubionych kreskówek, jakie oglądałem w dzieciństwie, a mowa tutaj o niesamowitym świecie Gumballa. Zapraszam do oglądania. Niesamowity świat Gumballa to jedna z moich ulubionych kreskówek, jakie oglądałem w dzieciństwie. Miałem może z jakieś pięć sześć lat, kiedy po raz pierwszy ją ujrzałem. Wtedy leciały odcinki głównie z pierwszego sezonu, które no kiedyś mi się bardzo podobały, aczkolwiek gdy teraz na nie patrzę, to osobiście ciężko mi się ją oglądało. Nie żeby były one jakieś mega złe, ale kolejne sezony są grubo lepsze. W ogóle mam wrażenie, że z sezonu na sezon twórcy coraz bardziej polepszali to fantastyczne dzieło. No dobrze, ale jeśli ktoś nie oglądał, to krótko opowiem, o czym w ogóle opowiada ta kreskówka. No więc tak, Niesamowity świat Gumballa to przygody tytułowego bohatera, który razem ze swoją rodziną, głównie najlepszym przyjacielem i przyrodnim bratem Darwinem, spędzają czas robiąc dosłownie wszystko w abstrakcyjnym świecie Elmore. Ciężko tak naprawdę określić, o czym ta kreskówka opowiada, gdyż każdy odcinek jest wyjątkowy i w każdym odcinku dzieje się jakaś zupełnie inna akcja. To, co wyróżnia jednak Gumballa na tle innych kreskówek, to mieszanka różnych elementów. Animacja dwa D, animacja trzy D, C G I, zdjęcia kukiełki oraz nawet prawdziwi ludzie. To wszystko jest połączone w, w jeden twór, w jedną kreskówkę, w której tło jest wyrwane jak z prawdziwego świata. Każda postać jest tam inna. Kot, ryba, pies, dinozaur, banan, kamień, kaktus i masa dosłownie wszystkiego sprawia, że Gumball jest już na starcie bardzo unikalną kreskówką i wygląda zupełnie inaczej od reszty, co czyni ten świat niesamowitym. No dobrze, ale jednak trzeba trochę co nieco wspomnieć o głównych bohaterach. Tytułowy bohater, czyli Gumball, który w sumie jest taki trochę niepoprawny, ale za to jest jednym z najbardziej realistycznych głównych bohaterów kreskówek. Znaczy wiecie, on nie jest jakiś idealny, często pakuje się w kłopoty, najpierw działa, potem myśli, ale w końcu to dlatego, że jest jednak zwykłym dzieciakiem. I tu mi się to podoba, że nie robią z niego jakiegoś dobrodusznego dziecka, które chętnie pomaga innym, tylko z reguły robi to, co chce. Jego adoptowany brat Darwin, który był kiedyś małą rybką zakupioną w tajemniczym wanie na środku ciemnego parkingu, jest powiedzmy bardziej pogodny, radosny, troskliwy i no o wiele bardziej przypomina właśnie takich dobrodusznych, dziecięcych bohaterów. Jednak on też ma swoje za uszami i zdarza mu się co nieco odwalać rzeczy. Jest w sumie takim idealnym dopełnieniem dla Gumballa i tworzą tym sposobem idealny duet. Anais, która mimo iż jest ich młodszą siostrą, jest też znacznie mądrzejsza od całej rodziny. Mimo to jej też często zdarzały się odpały.
Nicole, która jest taką mocno wybuchową postacią, jest jednak też wspierającą i pracowitą matką z dosyć smutną historią między nią a jej rodzicami. No i Richard, który jest leniem, głodomorem, ale za to też dobrym ojcem, co pokazał chociażby w odcinku Bohater. No i który też miał dosyć smutny wątek z ojcem. Ogólnie to mi się podoba, że ci bohaterowie nie są tacy jednowymiarowi i u każdego są pokazane jakieś ich osobiste problemy życiowe i są przedstawioni, przedstawieni z różnych stron, co czyni ich mocno realistycznymi postaciami i za to ich kochamy. Generalnie to, co moim zdaniem jest najlepsze w tej kreskówce, to jest humor. I na serio, to jest najśmieszniejsza kreskówka, jaką w życiu oglądałem. Poziom tego humoru jest bardzo absurdalny. Liczne parodie, podteksty, nawiązania do popkultury to jedno, ale to jak randomowo są napisane te żarty, to jest coś pięknego. Bardzo też lubię fakt, że oglądając ten serial, będąc starszym, nie czuję jakiegoś zażenowania, a wręcz przeciwnie. O wiele bardziej rozumiem poszczególne elementy, fabułę, no i przede wszystkim humor, który jest znacznie lepszy. Moim zdaniem jednym z najśmieszniejszych odcinków jest odcinek Sygnał, gdzie cały odcinek dosłownie ma takie zakłócenia wyjęte niczym z telewizji, co tworzy śmieszne sytuacje. Aczkolwiek gdybym miał wymieniać rzeczy, które mnie w tym serialu rozśmieszyły, no to to by mi zajęło z kilka godzin. No ale żeby nie było, ta kreskówka to nie jest tylko zwykły sitcom z niesamowitym światem, gdzie każdy odcinek jest zwykłym zapychaczem. Tutaj również jest dosyć mocna fabuła, która wprost łamie czwartą ścianę. Powiedzmy, że fabuła ta dzieli się na takie dwie części. Pierwsza część fabularnych odcinków to powiedzmy te emocjonalne odcinki rozwijające poszczególne postacie, typu, no nie wiem, relacje miłosne u Gumballa czy Darwina, rozwijanie niektórych postaci, którzy są przyjaciółmi Gumballa, e, wątki rodzinne, na przykład Richarda ze swoim ojcem, który po dwudziestu latach powraca bez mleka i, i to dosłownie, on miał wyjść po mleko i nie wrócił, tak, to nie są żarty i naprawdę tak było, dlatego polecam właśnie obejrzeć ten serial. No i wątek rodzinny między Nicole a jej rodzicami, który wyjaśnia, co się z nimi stało. Odcinek Rodzice jest w ogóle mocno emocjonalnym odcinkiem, więc też polecam go obejrzeć. No i jeden z takich najlepszych fabularnych odcinków, jakie powstały w tej serii, to odcinek pod tytułem Początki, wyjaśniający, jak Darwin w ogóle stał się członkiem rodziny Wattersonów. Na początku był zwykłą małą rybką zakupioną w magicznym wanie i swoją drogą on nie był pierwszym Darwinem, tylko dwudziestym którymś z kolei, ale to już mniejsza. No i cóż, okazało się, że Darwin jest wyjątkowy, umie mówić i jest bardzo kumaty. Jest połączony w jakiś sposób emocjonalnie z Gumballem, dzięki czemu ma nogi i zdołał wrócić do domu, po tym jak przypadkowo był spłukany w sedesie. Generalnie jeden z najlepszych odcinków w tym serialu, taki fajny prequel.
No i jest też drugi typ fabularnych odcinków, który jest skupiony głównie wokół postaci Roba, który jest arcynemezis Gumballa. Co w ogóle jest fajne, Rob był postacią początkowo taką w tle w pierwszym i drugim sezonie, który odezwał się może ze dwa razy i w ogóle był mocno zapomniany, no i to też pokazuje, jak twórcy z postaci, która była dosłownie nikim, zrobili w zasadzie jedną z najlepszych postaci w tym serialu, jak nie najlepszą. Rob w ogóle nie jest takim pełnoprawnym antagonistą, on grał tę rolę przez kilka odcinków, aż jako jedyny dowiedział się, że w ogóle należy do kreskówki i nie jest prawdziwy. Ale po kolei, wszystko zaczęło się w odcinku Otchłań, gdzie Gumball i Darwin skapnęli się, że ich przyjaciółka Molly po prostu tako zniknęła. Zdołali oni jednak odnaleźć tak zwany świat błędów, który był taką otchłanią rzeczy zapomnianych, które świat uznał za pomyłkę. Ostatecznie bohaterowie wydostali się z tego świata, jak okazało się także Rob, który również tam trafił kilka sezonów wcześniej. W odcinku pod tytułem Nikt, który swoją drogą też jest jednym z najzabawniejszych odcinków, Gumball i Darwin znajdują Roba w piwnicy, który mieszkał u nich przez jakiś czas. Później sobie wszystko przypomniał, jednak nie wiedział, gdzie się podziać. No i Gumball i Darwin stwierdzili, że ich świat nie ma złola, no i od tamtej pory Rob przejął rolę bycia największym złolem w Elmore. W odcinku Nemesis z kolei pokazano, jak Gumball i Darwin pomagają Robowi zamienić się w pełnoprawnego złola, aż na końcu rzeczywiście im się to udało. W odcinku Autobus cała klasa Gumballa zostaje sztucznie porwana przez bandytów, którymi byli ich ojcowie, tylko że przebrani, którzy chcieli dać po prostu im nauczkę. Cała sprawa jednak okazała się być sprawką Roba, który no po prostu wymyślił misterny plan zdobycia kasy i wysadzenia autobusu. Ostatecznie nie udało mu się to, a on sam pod koniec został aresztowany. No i w odcinku Katastrofa Rob zdobył magicznego pilota kształtującego rzeczywistość, no i sprawił, że Gumball dosłownie stracił wszystko. Pod koniec odcinka jednak Gumball zdołał tym pilotem cofnąć czas. Ogólnie to jest chyba mój ulubiony odcinek i autentycznie jak go pierwszy raz w telewizji zobaczyłem, to byłem mocno zszokowany tym cliffhangerem. No i odcinek Powtórka, gdzie Gumball próbował zapobiec działaniu Roba po tym, jak się cofnął w czasie, ale w zasadzie było tylko gorzej. Po tym jak jednak Gumball uratował Roba ze świata błędów, ten cofnął czas i zniszczył pilota. Później w odcinku pod tytułem Były, Gumball znowu sprawił, że Rob stał się jego wrogiem, ale to nie był jakiś mega ważny odcinek. Po prostu miał za zadanie em, pokazać, że Rob i Gumball znowu są arcywrogami. Nie wspomniałem jednak o dosyć ważnym odcinku pod tytułem Wyrocznia, gdzie Gumball, Darwin i Anais odkryli, że Barbara Banan, czyli mama Banana Joe, maluje obrazy, które przepowiadają przyszłość. Jeden z obrazów dopiero miał się wydarzyć i miał upokorzyć Gumballa publicznie w telewizji. Mimo że Gumball próbował, to jednak ostatecznie do tego upokorzenia doszło. No i odcinek Przyszłość opowiada o tym, że Rob porwał Barbarę Banan, aby malowała przyszłość. Gumball, Darwin i Banana Joe ich jednak odnaleźli, stoczyli walkę i wymazali Roba ze świata, po czym mieli jednak wyrzuty sumienia, więc namalowali Roba z powrotem. Jednak no właśnie, Rob nie chciał nikogo wtedy skrzywdzić. On w tym odcinku zdążył do, dążył do tego, aby zatrzymać coś nieuniknionego. Coś, co widzimy w odcinku zatytułowanym Inkwizycja, który zarazem jest ostatnim odcinkiem niesamowitego świata Gumballa. W tym odcinku jakiś tajemniczy inkwizytor zamierza przetransformować uczniów szkoły Elmore z postaci fantastycznych i zwariowanych na bardziej ludzkie i normalne. Gumball i Darwin zdołali jednak wszystkich uratować od transformacji i pokonać inkwizytora, którym okazał się Rob w przebraniu. Rob chciał ich ostrzec przed czymś wielkim, ale nikt go nie posłuchał. Pod koniec odcinka jednak Rob wpada do otchłani, która wręcz pożera cały świat tej kreskówki i na tym odcinek się kończy. No i tak, to jest finał tej kreskówki. Serial kończy się potężnym cliffhangerem i do dzisiaj nie otrzymaliśmy absolutnie żadnej kontynuacji. Znaczy, dobra, były takie powiedzmy dwie miniserie, takie jak Rocznik Darwina i Kroniki Gumballa, ale to był po prostu zlepek różnych scen z dawnych odcinków, które zostały stworzone tylko po to, aby sztucznie przetrzymywać hype widzów. Generalnie serial ten kończy się istnym łamaniem czwartej ściany. Nie mamy żadnego happy endu. My tu mamy wprost ukazane, ukazane pożarcie świata kreskówki, która jest zakończona i która została pochłonięta w otchłań zapomnienia. Generalnie postać Roba jest ukazana tak samo jak my, czyli fani tej kreskówki, która nie chce, aby ten świat się zakończył. Widzowie nie chcą zakończenia, widzowie nie chcą, aby ta kreskówka poszła w niepamięć i robią wszystko, aby przypominać o istnieniu tego. Zupełnie jak nasz Rob, który jako jedyny zdaje sobie sprawę, że żyje w nieprawdziwym świecie i chciał uratować wszystkich przed pochłonięciem w otchłań zapomnienia. Jak się tak nad tym zastanowić, to jest serio creepy sposób na zakończenie kreskówki, która po prostu złamała czwartą ścianę. To jest zarazem genialne, ale też i trochę przerażające.
No dobrze, ale jak sami doskonale wiemy, widzowie do dzisiaj się nie poddają i pragną ujrzenia lepszego finału kreskówki, mimo że ta zakończyła się już w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jednak szczerze mówiąc, ja uważam, że niestety nigdy nie zobaczymy kontynuacji. I tak, wiem, że był zapowiadany jakiś film o Gumballu, a niedawno nawet coś się tam mówiło o siódmym sezonie, ale moim zdaniem też jest na to już po prostu za późno. Gdyby faktycznie twórcy coś szykowali, dostalibyśmy to już dawno. Chociażby jakiś pierwszy koncept arty, plakaty, trailer, no cokolwiek. My jednak dostaliśmy absolutnie nic poza informacją, że niby coś się szykuje. Ja jednak w to już niestety wątpię, bo jest już na to za późno. Minęło w końcu sześć lat i powiedzmy, że straciłem już taką nadzieję, że ujrzymy kontynuację, mimo że sam bardzo bym tego chciał, bo kreskówka jest genialna i moim zdaniem zasługuje ona na o wiele lepszy finał, tak jak to było chociażby z Porą na przygodę czy zwyczajnym serialem, gdzie te finały były świetne. Generalnie jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o całej tej sytuacji z finałem Gumballa, to polecam wam filmik Cypriana, który na ten temat zrobił naprawdę genialny filmik. Link macie w opisie. A więc podsumowywując, Niesamowity Świat Gumballa to jest kreskówka mojego dzieciństwa. Jedna z najlepszych i na pewno jedna z najzabawniejszych kreskówek, jakie widziałem. Cały czas mam nadzieję, że ujrzymy kiedyś em, odpowiedni finał dla tego serialu, ale jednak w to coraz bardziej wątpię. Mimo to bardzo bym chciał powrót tej serii. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tej kreskówce, jak wy ją wspominacie, no i czy chcielibyście powrót tej serii. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się i cześć.
Myślałeś, że wciągniesz mnie na dno jeziora, żeby później zjeść? Ale wiesz co, śmieciu? Jestem rybą. Z nogami.